Cześć, na początku sam Segway P sto S U, następnie będzie Segway porównany z modelem wcześniejszym, którego również posiadam, czyli G trzydzieści. Następnie krótki test, przejechałem trzydzieści dziewięć kilometrów, no i zobaczycie, ile mi zostało tak naprawdę akumulatora. A na samym końcu, jak wygląda ta hulajnoga w nocy. Zapraszam.
Ok, mam osiemdziesiąt osiem procent stanu naładowania baterii. No i ruszam na krótki wypad. Zobaczymy, jak sobie poradzimy na trasie. E, mam już tą hulajnogę już dwa tygodnie, przejechane około, myślę, że stu kilometrów. Dobra, jedziemy. Ok, czas na podsumowanie. Zostało jeszcze dwadzieścia trzy kilometry i dwadzieścia trzy procent. A ile zrobiłem w tym czasie, czyli dzisiaj, to jest trzydzieści osiem i pół kilometra w dwie i pół godziny, więc no tak to wygląda. Przypomnę, startowałem, jak miałem osiemdziesiąt osiem tutaj procent. Ok, czas na prezentację, jak ona wygląda, tak już powiedzmy prawie o zmroku. Będzie dobrze widać, myślę, bez problemu. Za dnia nie do końca widać te wszystkie, że tak powiem, szczegóły dotyczące oświetlenia. Dobra, słuchajcie. Jak odblokować hulajnogę? Po pierwsze możemy ka- użyć takiej karty N F C. Dwie sztuki takie są w, w, w komplecie. Przykładamy i już jest odblokowany i można jechać. Blokada, dokładnie w ten sam sposób przykładamy, już jest zablokowany. Drugi sposób, naciskamy ten przycisk, czyli power, no i tutaj musimy szybko wpisać hasło. Ja sobie ustawiłem jeden, dwa, jak widzicie, muszę za każdym razem potwierdzać tym guziczkiem, trzy i cztery. Do czterech znaków, w sensie cyfr, i już macie odblokowaną hulajnogę. Teraz z takich rzeczy podstawowych, które tutaj jest, wiadomo, hamulec jeden i drugi. To jest nic innego jak, zobaczcie, kierunkowskaz. Czyli mam kierunkowskaz z tej strony i również kierunkowskaz z przodu, więc fajna opcja, bo już można zobaczyć po prostu jeździć tak naprawdę po ulicy, można powiedzieć. Druga rzecz to jest możliwość włączenia świateł. Zmienia się światło dzienne na to światło dodatkowe, jak widać. O, całkiem niezły, że tak powiem, strumień światła. Dobra, tak wygląda normalnie. Kolejna rzecz to jest sygnał dźwiękowy. Tu jest hak do powieszenia, to za chwilę pokażę. Jeżeli chodzi o takie rzeczy, które tutaj widzicie, to już jest wszystko, jeżeli chodzi o samą obsługę. Hulajnoga się składa w prosty sposób. Wystarczy tutaj taki dzyndzelek pociągnąć, zrobić w tą stronę, no i hulajnoga się składa. I tu, jak tutaj wspomniałem, wystarczy o, to włożyć i tu musi wejść w ten, ten. No i można spokojnie hulajnogę wziąć. trzydzieści kilo, więc no nie jest to e, G trzydzieści, które mam e, również. Ten jest, <laughs> ten jest naprawdę już potwór, jeżeli chodzi o noszenie. Raz go nosiłem po schodach i powiem szczerze, że nie chciałbym nosić tego codziennie. Dobra, nic nie trzeba blokować, samo się blokuje. To jeżeli chodzi o podstawowe tutaj oświetlenie. A teraz przy użyciu aplikacji spróbuję po prostu pokazać Wam nieco więcej. Dobra, mamy ją podłączoną. I teraz tak, tu wchodzimy w więcej funkcji. Światło automatyczne, to znaczy się, że jeżeli wyczuję, że jest zmrok, to automatycznie się włączy światło dzienne, przednie. Światło projekcyjne. To są te rzeczy, które widzicie z tyłu. Czyli można zrobić tak lub tak. Lub całkowicie wyłączone. Czyli jeszcze raz tak, błyskanie, zamknięte. To jest światło projekcyjne z tyłu. Światło ambientowe to jest nic innego jak to, co jest z przodu. Tu zaraz zobaczycie. Uruchamiamy i już widzicie, mamy takie światło. Można włączyć pulsowanie, no i też można włączyć sobie jakiś konkretny kolor R G B, limonkowy, nie wiem, i tak dalej. Co kto lubi, więc no, całkiem fajne i przyjemne. Ale ja na razie to wyłączę. Kolejna rzecz to jest efekt hamowania tylnego światła, czyli jest jaśniejszy przy hamowaniu albo mocno miga. No, to musicie sobie wyobrazić, bo musiałbym po prostu jechać. Dobra, nawyki. Tutaj jest tryb wycieczkowy, to jest nic innego jak włączenie tempomatu. Teraz tak, powiadomienie o trybie stałej prędkości to jest nic innego jak to, że w momencie kiedy kieruję, mogę, trzymając tu oczywiście gaz, jeżeli nacisnę ten guzik, to on automatycznie wchodzi w tryb tempomatu i mam cały czas stałą prędkość. Tu można sobie wybrać tryby prędkości, czy normalny, czy z, z typ ograniczenia prędkości. Tryb pierwszy no to jest do pięciu kilometrów i tu jest fajne, że można sobie każdy z tych trybów, bo mamy trzy, czyli mogę sobie tym mode zmieniać. Jak widzicie, Drive, Sport i Eco. I tutaj mogę sobie zmieniać, czyli Drive mogę sobie nawet zrobić do czterdziestu, ale ja sobie zawsze ustawiam do dwudziestu ośmiu.
A tryb sportu jest do czterdziestu, ale można go jeszcze wyłączyć. I z, wtedy ona, że tak powiem, automatycznie, automatycznie przechodzi do tego maksymalnego, tam dobrze pamiętam, czterdzieści osiem kilometrów na godzinę. Tryb przyspieszenia, czyli jak ma przyspieszać, to jest prędkość maksymalna, prawidłowość, szczerze mówiąc nie wiem, czym się one różnią, ale są takie trzy opcje, ja ustawiłem ten maksymalny, bo szczerze mówiąc e, chciałem po prostu tak chciać. Prędkość początkowa, czyli w momencie, kiedy się uruchamia silnik. E, Odzyskiwanie silne, średnie, słabe i zamknij. E, To samo jeżeli chodzi o hamulec elektryczny, ale powiem Wam szczerze, że w G trzydzieści dużo mocniej to działa. Jak już puszczę manetkę, to automatycznie bardzo mocno już zaczyna zwalniać. Tutaj trochę to inaczej wygląda. Dźwięk przełączników kierunkowskazu to jest nic innego jak to, czyli jak teraz słyszycie jakiś dźwięk, a jak to wyłączę, to jest po prostu bez tego dodatkowego dźwięku. Teraz alarm przeciwkradzieżowy. Zobaczcie, zrobię wysoka, zablokuję tą hulajnogę. Dobra, i teraz zobaczcie, jak zacznę do niego podchodzić. Na razie będzie dawał sygnał, że trzeba wpisać hasło. Zaczyna mrugać z tyłu i będzie to się nasilać coraz bardziej, aż w pewnym momencie zablokuje się w ogóle hamulec. O tak jak teraz widzicie, już się hamulec zablokował. No. No, muszę wpisać hasło, czyli jeden, dwa, kurde, źle, źle wpisałem i już teraz będzie dupa blada, jak to się mówi. cztery, jeszcze raz widzicie. To ciekawe, że w tym momencie już się zablokowała. A jeszcze raz spróbujemy zablokować tutaj i podnieść tak. I spróbujemy ją podnieść w momencie, kiedy jest przyblokowana. Dobra, zobaczcie jeszcze raz. Uruchamiam. Jest uruchomiony, w sensie blokada alarm. I teraz próbuję hulajnogę ustawić. Jak widzicie, o, o to mi chodziło. Zaczyna tak wariować. Więc ciężko byłoby ją skraść na pewno. Przykładam N F C i już działa. Jak widzicie, automatycznie się włączyła teraz też lampa, bo wcześniej odznaczyłem to, żeby była i działała w momencie, kiedy jest noc. Dobra, łączymy się znowu z, z moją hulajnogą.
Wchodzimy znowu w pozostałe funkcje, bo nam zostało jeszcze co? Limit ładowania. To jest nic innego, jak można z, z, z jakby ustawić, do którego momentu mm, będzie się ładować, a potem się wyłączy ładowanie. Tu ustawiłem sobie dziewięćdziesiąt pięć, skoro tak zalecają. W G trzydzieści w ogóle nie było takiej opcji. Jednostki metryczne, no to chyba wiadomo, informacje o użytku, o urządzeniu. I tak widzicie, sto sześć kilometrów na razie przyjechałem. Ehm, zaraz po zakupie się zaktualizowały w ogóle wszystkie te rzeczy. Ehm, no i to jest właściwie wszystko. No tu dziewiętnaście dni, jak widzicie, jestem dumnym właścicielem tego pojazdu. Hulajnogę w nocy.
Jeśli podobał Ci się materiał, daj lajka, wpisz komentarz, subskrybuj kanał. Cześć!